Posłuchajcie, jest akcja! I to prawdopodobnie największa w historii Ferajny. Robimy epickiego trolla. Poprosiłem admina, żeby zamienił serwer Ferajny na serwer non-premium, przez co mogłem zalogować się na konto Fistaszka. Znaczy zalogować, wszedłem na non-premium, dałem sobie jego nick po prostu, tak dosyć skomplikowane, nieważne. I wyłączyłem whitelistę z serwera. I mam właśnie nick fistaszek997, więc wbijemy sobie dzisiaj na serwer. Jest tam dealer i strolujemy go. On myśli, że Fistaszek ma bana, więc mega jestem ciekaw jego reakcji, także wchodzimy. Okej, dołączenie do świata? Jestem! O, jestem w tym miejscu, w którym go zbanowałem. Co jest? Czekajcie, hej. Napiszemy hej, zobaczymy, jaka będzie jego reakcja. A w tym czasie dajcie łapeczkę w górę oraz suba, jeśli nie subskrybujecie jeszcze, ponieważ jest to nowy kanał i dobijamy do 30 tysięcy. Chociaż nie, już mamy 30 tysięcy. Kto to wrócił? Ja wróciłem. Muszę pisać jak Fistaszek. To będzie ciężkie, szczerze mówiąc, bo Fistaszek robi dziwne błędy i trzeba się ich nauczyć. Myślałem, że masz już bana na zawsze. Shandy dał mi... Nie, czekajcie, jak to napisać? Shandy. Napiszę Shandy. Nie wiem, czy Fistaszek wiedziałby, co to jest unban. Shandy mnie odblokował... O, napiszę jakiś z błędem. Odblokował... Nie wiem, czy tak pisze Fistaszek. Chyba tak. No dobra, jesteśmy w domku dealera znowu. Ej, znowu właśnie, bo nie wiem, czy wiecie, ale Shandy już kiedyś odblokował Fistaszka, jak miał pierwszy raz bana. To jest mega dziwne. Okej, jesteśmy koło domku dealera, ale dealer przeprowadził się teraz do Siemaszkowic, z tego co pamiętam, więc trzeba byłoby tam szybko się przejść. Czy mam jakąś elytrę? Nie mam elytry, czekajcie. Znowu? Ta, przenieś mnie do ciebie. Ciebie napisałem. No dobra, nieważne. Kurde bele, nie chce mi się tam iść, więc mam nadzieję, że mnie mównie. Nie, aha. Fajnie, dealer. Dzięki. Jesteś niemiły dla Fistaszka. Tak nie wolno. No to w takim razie. Kurde, szkoda, że Fistaszek nie ma opa. Mogłem pomyśleć i przed odcinkiem dać Fistaszkowi opa. Wtedy byłby jeszcze większy przywał. Chociaż, poczekajcie. Wejdę szybko na moje konto i dam Fistaszkowi opa. To jest plan. Okej, włącza mi się Minecraft, już wchodzimy. O nie, ciekawe jak dealer zareaguje na to, że on dostał opa. Tylko muszę zabrać opa dealerowi, żeby nie było. Dobra, jestem na ferajnie, okej, moje konto, dokładnie, nawet jestem w Siemaszkowicach. Ukośnik OP. Napiszę siema jeszcze, siemka, co tu robi Fistach? Żeby dealer, wiecie, nie wiedział. A teraz tak, OP, przede wszystkim DOP, dealerek, dobra, i teraz OP, Fistaszek. A bo ja wiem. Okej, to ja wychodzę w takim razie. Dealer tego nie widział, wracamy na Fistaszka. Okej! Dam znak zapytania, żeby nie było. Fistaszek jest teraz operatorem serwera. To jest coś, czego potrzebowaliśmy, więc tak, tepniemy się do dealera. Dealer nawet tego nie zauważy, bo nie ma opa. Cześć! Napiszę mu hej! Hej! I może go walnę, czy coś w tym stylu. Gdzie on jest? Dealer, gdzie jesteś? Dealer! On kompletnie nie wie, co ja robię. To jest najgorsze w tym wszystkim. On myśli, że Fistaszek ma bana, ale on ma w ogóle różowej wełny. TNT? Czemu on ma TNT w ekwipunku? O co chodzi? On zauważył, że się tepnąłem? Może czekajcie, może na przykład wpiszemy ukośnik K i L L dealerkę. O! Zabiłem go! Co jest? Ej! Nie mam pojęcia, gdzie on się... Tu jest, okej. <laughs> <laughs> Nie czaję, o co chodzi. Ej, nie strzelaj we mnie, ziomek, daj spokój, to jestem ja. Ej, no co jest? No ej, odrodziłem się teraz tutaj. Czy muszę się znowu do niego tepnąć? Trochę cheatuję, ale jestem fistaszkiem, więc mogę. Tepniemy się do dealerka z powrotem. Wezmę sobie trochę TNT i będę udało, że wysadzę mu zaraz domek, ponieważ ten domek budował ostatnio i się mega starał. Czy ty się jeszcze tepasz? Nie, sorry. Nie piszę sorry, przepraszam, dobra, pisałem jakoś wow, włączyłem painta, co jest? <laughs> Przepraszam, ble, coś w tym stylu. Postawię mu trochę TNT w domku. Jestem ciekaw jego reakcji. Kto ci dał opa? Co to? Fistaszek nie wiedziałby, co to jest op, okej? Wiedziałby, może jakby napisał admina, to by wiedział, o co chodzi. Ale co to jest op, na pewno by nie wiedział. On pewnie teraz próbuje go odbanować, a on nie może, co jest? Albo... A jeśli on pisze teraz do kogoś z ferajny, co się dzieje? O nie, on kompletnie nie ma o niczym pojęcia, to jest najgorsze na świecie. Wystawię to TNT aż na... Ej, skończyło mi się TNT. A, no dobra, to w takim razie... Chodź tu, chodź tu, dealerkę. Mam dla ciebie prezent. Zobacz, patrz, TNT. Postawię tutaj blok, jeśli chcesz. Ej, no nie niszcz tego, to miała być niespodzianka. Prezent, to prezent dla ciebie. Nie zabijaj! Po raz kolejny, co jest? To jest bardzo niemiłe z jego strony. Ja rozumiem, że to jest fistaszek. No nie, dobra, to jest fistaszek, to w sumie ja też bym go zabił. Ja bym go zbanował, tylko że on nie może mnie zbanować, bo nie ma opa teraz, więc tepniemy się do niego po raz kolejny i zrobimy mu jeszcze... Wiecie co, czekajcie, żeby mnie nie widział, o kurde, zauważył mnie. Okej, idę stąd, idę stąd, idę stąd, żeby nie było, papa! Cześć, dealer! Musimy zrobić mu jakiegoś takiego fajniejszego trolla. Co to? Czy on myśli, że fistaszek wie, co to jest op? Naprawdę, op to jest w ogóle taki jakby admin na serwerze, ja wiem, ale fistaszek raczej nie mam pojęcia, co to jest, więc musiałby napisać admin czy coś, wtedy może by zrozumiał. Jestem tutaj z tyłu, koło świątyni Tricusa w Siemaszkowicach i zastanawiam się, czy co jeszcze mogę zrobić. Mam dużo różowej wełny. Możemy zrobić jakiś wielki napis fistaszek? Creepery, jakieś zwierzęta, zostawcie mnie w spokoju, tu trolla tylko robię. A jak niszczysz, to nie u mnie. Nic nie niszczę. Nie dawaj bana. To jest podejrzane, bo piszę w sumie tak mocno bez błędów. Tak w sensie mniej błędów używam niż fistaszek. To może być dziwne. Teraz nie mam nawet jak. Czemu nie masz jak? W sensie ja wiem czemu, ponieważ opa. <laughs> Ale on nie wie. W sensie nie, fistaszek może nie wiedzieć. Dobra. Zostawcie mnie w spokoju, w ogóle idźmy spać. Ej, wysadziłem mu wioskę. O nie, przepraszam. Czy jest jakieś łóżko w ogóle? Halo, dzień dobry, dealerku. Powiem ci, że ta wioska to jest chyba jakieś więzienie. Chciałbym się przespać, śpisz już. No dobra, tu jest łóżeczko. On chyba teraz w ogóle rozbudowuje tą wioseczkę, więc to jest idealny moment, żeby go trollować. Najgorsze, jeśli on nagrywa teraz odcinek. To by było dziwne, jeśli na odcinku wbiłby mu fistaszek i zepsuł mu cały odcinek, ale mam nadzieję, że tego nie robi. Odpisuje mi od razu, więc chyba nie. Zresztą odcinka zbudowania tej wioski raczej by nie robił. Okej, teraz tak, musimy zrobić jakiś wielki napis fistaszek. Jak wiecie, wcześniej fistaszek trollował właśnie takimi napisami, więc zróbmy go też tutaj, a na końcu, o nie, wpadłem na najlepszy pomysł pod słońcem. Poczekajcie do końca tego odcinka, zrobimy najbardziej epicką rzecz, jaką tylko mogłem zrobić, ale to na końcu, to będzie takie zwieńczenie normalnie wszystkiego, co robię. Ej, dobra, to wchodzi na kolejny poziom. Właśnie napisał do mnie dealer na fejsie. Ej, trolujesz mnie fistaszkiem. Dealer! Nie troluję cię fistaszkiem. Napiszę co, to będzie bardziej podejrzane. Ciekawe, co to odpiszę. Dobra, fy, asy, A, odwrotnie napisałem. Tu jeszcze i powinno być swoją drogą. Dealer napisał mi właśnie na fejsie, czy wbiłem i zabrałem mu opa, a fistaszkowi odwala. Ktoś mu opa dał i unbana. Wbij i daj mi opa. Dobra, żeby nie było, żeby to nie było aż tak podejrzane, napiszę mu, że za 5 minut, okej? Bo jem obiad. Nagrywamy to o godzinie 16, 17 w sumie, więc może mi uwierzyć, że jem obiad. Dobra, <laughs> więc mam jeszcze 5 minut na trollowanie. 5 minut, żeby... Napisałem F, A, E. Nie, to miało być inny napis. F i sytaszek. Kurde bele, pisać nie umiem. Po prostu wiecie co? Wkroczyło we mnie bycie fistaszkiem i już nie umiem nawet pisać. To jest straszne. Lipa może być. Ogarnę go w 5 minut, ale no. <laughs> Wow! Co tu się dzieje? O co chodzi? Dobra, co? Ma jakiś prezent dla mnie. Prezenty lubię. Fistaszek zawsze lubił prezenty, ale no dobra. Gdzie? Gdzie? Nie, gdzie? Tak napiszę. Masz wyzwanie. Lubię wyzwania. Nie umiem pisać jak fistaszek. Ej, serio, nie wychodzi mi to chyba. 3 kółka dookoła mojego miasteczka. Czy fistaszek by to zrobił? Ja myślę, że fistaszek jedno. Napiszę, że jedno. Nie wiem w sumie, czy fistaszek by to zrobił, czy nie. No dobra, to jest fistaszek. On mógłby po prostu bez sensu biegać wokół miasteczka, więc dla niepoznaki ja sobie pobiegam dookoła. Przydałoby mi się trochę TNT w sumie, żeby tam to dookoła go trochę potrolować. Chociaż mam pomysł. Po prostu postawię mu tam dookoła trochę, nie wiem, różowej wełny. Fistaszek lubi różową wełnę, więc niech będzie. Tylko tak, tutaj jest miasteczko. Chodź, licz mi czas. Tak, zrobimy z tego zawody. Liczę, liczę. Dobra, to start w takim razie. Dobra, to lecimy dookoła. <laughs> Duża jest ta wioska, on nawet mnie nie obserwuje, więc po prostu chyba... Nie, gdzie jest dealer? Dealer, gdzie jesteś? Gdzie ty uciekłeś? Pójdziemy sobie do niego. Wystraszyłbym go jakoś, czekajcie, on nie wie, że biegam. W sensie on myśli, że biegam teraz, więc zaskoczmy go jakoś może jakimś... Nie prankiem, wystraszmy go po prostu. Gdzie on jest? Jak idzie? Super, połowa. Połowa, nie kurde, piszę zbyt dobrze jak na fistaszka. Ej, na maksa to jest podejrzane, ale no nie wiem, no, jest podejrzane. Dealer, gdzie jesteś? Widzę cię. Nie, nie widzi mnie, nie ma opcji, przecież jak nie biegam? Biegam, nie. On tu jest, o nie! Nie, kurde bele. Dobra, nie udało się, to idziemy biegać. Dobra, teraz tak, on jest w tamtym miejscu, na razie mnie nie widzi, więc możemy sobie, napraw ten domek zepsułeś. Nic nie zepsułem, to nie ja. A, to nej ai. Nowy język wymyślam właśnie teraz. On tu jest, okej. On chyba awczy, on coś pisze, znaczy. O, wiem, obudujemy go różową wełną, bo chyba gdzieś poszedł. To było najgorsze, co mógł zrobić w momencie, kiedy fistaszek jest na serwerze. Iść sobie. O, on tutaj jest, okej, idziemy tyłem. Przebiegnę to szybko, okej, bo mnie zobaczy inaczej. Patrzę w tamtą stronę. Jest dobrze, idziemy, idziemy, idziemy. Poszedł chyba gdzieś, co jest? Ej, naprawdę? Jeśli fistaszek byłby na serwerze, to ja w życiu bym nie poszedł sobie gdziekolwiek, bo to by było zbyt niebezpieczne. Chyba że on pisze znowu do mnie. Nie, nie pisze do mnie na szczęście. Okej, odbudujemy go najpierw od tej strony, bo tego tutaj nie widzi. I teraz tutaj. Pięknie, brakuje mi tylko TNT. Ej, gdzie jest to TNT? On gdzieś je miał. Czy on je gdzieś wyrzucił w ogóle? Dealer napisał do mnie, halo, odwala ostro. Wow, napiszę już minuta. Minuta, Wyszedł z gry! Nie! Ej, tak nie może być! Dobra, wiecie co? Zmiana planów. Wejdę na moje konto, czy na żelaznego, sekundę. Okej, jestem. Wchodzę na ferajnę i na... Jest na serwerze dealer, jest na serwerze dealer, okej. W takim razie, czekajcie. Dam szybko, już ci daję opa. Sekundę. Dobra, ale muszę zrobić wisienkę na torcie. Czyli wejdę znowu na fistaszka i zbanuję dealera. <laughs> Ukośnik ban D E A L R K. Nie jesteś prezydentem Ferajny. Klikamy. Boję się jego reakcji. Hop! Poszło! Zbanowałem dealerka przez konto fistaszka. Co on sobie teraz musi myśleć? Zobaczymy, co do mnie napisze. O, ej, dzwoni do mnie! Dzwoni! O kurde, odbieramy, odbieramy, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Halo? Co jest? Ej, bo jestem właśnie w toalecie, co?
Stary, ty nagrywasz?
No nie, jakby byłem na obiedzie, zawołałeś mnie, więc o co chodzi?
Nie no, bo fistaszek mnie zbanował, stary.
<laughs> Co?
I zaraz sobie skończysz obiad. No nie wiem, jakiś stary żartowniś dał opa fistaszkowi i on...
A Doknes nie nagrywa teraz? Doknes robił taki troll już kiedyś, pamiętasz?
Co?
Doknes coś takiego robił. A... Ej, napisz do Doknesa, czy on...
No wiem, dlatego jestem sceptyczny trochę.
Ej, co jest? Czekaj, już wbijam, jestem w toalecie. Sekundę, bo muszę tylko wyjść, okej?
No to stary, skończysz klocka potem.
<laughs> To się nie da tak... Ej, dealer, jakby to nie jest takie proste. Już wracam, okej? Sekundę, już jestem.
To stary, odkupię ci majtki, po prostu szybko odbanuj mnie.
<laughs> Dobra, już idę, czekaj.
Banuj fistaszka, bo
Co jest?
nie bezpodstawnie został zbanowany, nie?
Ej, stary, a jeśli on mnie też zbanował? Czekaj, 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 już idę, idę, wychodzę właśnie. Okej, jestem. Ej, ja też mam bana, co jest? Dealer, on mnie też zbanował.
Kto ma teraz admina na serwerze?
Ja nie mam pojęcia. Ej, jeśli on zbanował każdego na ferajnie?
A dobra, wiem już, dobra.
Ej, napisz szybko do Doknesa, żeby wbił i odbanował czy coś.
Co? Nie, stary, to jest pewnie jego troll.
Doknesa troll, no dobra, ale...
Kto ma numer do fistaszka jeszcze?
No ale głupio, bo ja miałem nagrywać, wiesz?
Shandy?
Bo ja teraz miałem nagrywać, iść i w sumie trochę mi zepsuł plany.
No, stary, ja też chciałem nagrywać, właśnie sobie budowałem wiochę.
Dobra. To ja też, nie, no nie wiem, kurde, co zrobić, szczerze mówiąc.
Ej, on mi dał reason, nie jest prezentem. Co?
Ej, ja mam po prostu bana napisane, że zostałeś zbanowany i tyle, więc nic tam nie ma, wiesz?
Miałem jakiś reason, że nie jest prezentem Ferajny, ale nie czaję. Dobra, weź stary, ogarnij to.
Dobra, wbijam już, idę zobaczyć, okej? Już idę, już idę.
No wbijałeś, masz bana.
Dobra, dobra, no nie wiem, no kurde, spróbuję coś zrobić. Dobra, nie, rozłączyłem się, bo to są na złe tropy, okej? Nie wiedziałem, co powiedzieć tak właściwie. Cześć, villagerku! Wiecie co, odbanujemy go tak szybko. Unban... A nie mogę unban. Co jest? A jak się zabierało bana? Unban? Unban dealerkę? Jak się unbanowało? Czemu ta komenda nie działa? Co jest? Okej, mam, dobra, pardon. P A R D O N dealerkę. Napiszę mu, że możesz wbijać. Możesz wbijać.
Załatwiłem. Dobra, wbiję. Zobaczymy, jaka będzie jego reakcja. Napiszę mu, że to był troll. Zostałeś strollowany. O, napisałem źle, jak fistaszek. Ha, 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 ha. Przez Shendiego. Nie musi wiedzieć, że to ja przecież, nie? Może myśleć, że to był Shendi czy coś w tym stylu. Właśnie gadam z... Aha, znaczy Koshiego. Ej, nie, myślałem, że Shendi to będzie dobry wybór. No nie, daj mu bana, please. Okej, już mu... Ej, o nie! Napisałem jako Nie! Co ja zrobiłem? Napisałem, on napisał żelazny, daj mu bana, a ja odpisałem jako fistaszek, okej. Przypał na maksa. Tak, może naprawię to jeszcze. OP, dealerkę, DOP, fistaszek. O, dobra, co się stało? Mega to dziwne. Załatwione. Dealer nie ma pojęcia, przez kogo został strollowany. Obczaj to na odcinku. Nie wiem, chyba jakiś troll. No serio. Shandy? On ostatnio coś takiego robił. Chociaż on teraz gada Shandy. Dobra, nieważne. Wiecie co? Po prostu... <laughs> Najwyżej mu dom rozwalę, super. Po prostu skończymy ten odcinek. Udało się według mnie. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tym trollu. Czy się udało? Jaka była reakcja dealera? Jak sądziliście, jaka będzie? O, on jeszcze myślał ciekawy, skąd miał ktoś pasy. On nie wie, że ten serwer nie potrzebuje teraz premium, żeby wbić, ale zaraz naprawimy, więc spokojnie. Jeśli jesteście tutaj jakimiś hakerami, to i tak zaraz nic nie zrobicie. Po prostu tyle. Pamiętajcie, odcinki codziennie o 9:00. Subskrybujcie, łapkujcie, wbijajcie do dealera. Za to, jak go strollowałem, to przydałoby mu się jakieś podziękowania. Nie nagrywam, zaraz zacznę. Nie zabijaj mnie, co ty robisz? Ej, no w kwiatka nie wpuszczasz. Także dzięki! Do jutra! Pa, pa! Ale nie musimy się jeszcze rozstawać, masz przed sobą teraz dwa filmy. Ten po prawej to ostatni odcinek z Ferajny, a ten po lewej to inny odcinek z tego kanału, który wybrał dla ciebie YouTube. Nie wiem, jakiś dopasowany do widza, więc chyba coś fajnego, nie wiem, powinno ci się podobać. Także wbij na ten po prawej albo na ten po lewej, jeśli go nie widziałeś. A my widzimy się... Nie no, sorry, znowu to mówię bez sensu. Cześć po prostu.